Miejsce piąte. Mop elektryczny. Zamiast wiadra, ścierki i bólu pleców wystarczy jeden ruch. Mop elektryczny nie tylko myje, ale i szoruje podłogę, często z funkcją pary lub automatycznego dozowania wody. Nowoczesne modele jak Dreame H dwanaście, Tineco Floor One czy Jimmy H W dziesięć same wykrywają zabrudzenia i czyszczą wałek po zakończeniu pracy. To rozwiązanie idealne przy małych dzieciach, psie lub innych zwierzętach domowych, bo taki mop świetnie zbiera płyny, błoto i resztki jedzenia z podłogi, a przy tym nie zostawia smug. Nie musisz już biegać bo po ręcznik papierowy, gdy coś się rozleje. Wystarczy jedno przejechanie i po problemie. Działa trochę jak odkurzacz i mop w jednym. Zasysa brud i myje zosta- i zostawia czystą, prawie suchą podłogę. Wyobraź sobie, że zamiast spędzić trzydziestu minut na mycie kuchni, robisz to w pięć, bez wiadra, bez wyciskania ścierki, bez bólów pleców. Co więcej, więcej, w trybie automatycznym sam reguluje ilość wody, więc podłoga schnie błyskawicznie, idealnie przy panelach czy płytkach. Nowoczesne modele potrafią też same wyczyścić i wysuszyć, dzięki czemu masz, nie masz kontaktu z brudną wodą. A najlepsze? Dobry mop elektryczny kupisz już za czterysta pięćset złotych. Jeśli przeliczysz, ile razy w tygodniu nalewasz wiadro z wodą, wyciskasz mop i myjesz podłogę, to sprzęt, który zwraca się w kilka tygodni. Załóżmy, że myjesz podłogę trzy razy w tygodniu i klasycznie zajmuje Ci to około czterdziestu minut. Z mopem elektrycznym robisz to dziesięć minut, więc oszczędzasz trzydzieści minut za każdym razem. To półtora godziny tygodniowo, czyli prawie sześć godzin miesięcznie, a w skali roku aż ponad siedemdziesiąt godzin. siedemdziesiąt godzin, które możesz poświęcić na rodzinę, serial albo po prostu odpoczynek. Efekt? Sprzątanie zajmuje dziesięć minut zamiast czterdziestu, a podłogi są czyste, suche i higieniczne, bez wysiłku, bez wymówek. Miejsce